Mamy czwarty dzień stycznia, trzy stopnie na minusie. Odśnieżono nam drogę dojazdową. Tu sobie sama odśnieżyłam dojście do furtki. Oto na taką wysokość śniegu się nazbierało. Dalej mamy bramę wjazdową. Dostęp do niej też przed chwileczką udrożniłam, ale to tylko z jednej strony, bo tam od strony podwórka trzeba odśnieżyć. No i dalej jest trasa do tylnej furtki. Jednak jak widać, furtka jest niedostępna i to zarówno z tej strony, jak i z tamtej zasypana jest wysoko śniegiem. No śnieg pada u nas od trzydziestego pierwszego grudnia. Tak wygląda dom. Cały czas jest wiatr, dach, y, śnieg zwiewa z dachu. No i ma padać jeszcze dzisiaj cały dzień, a najbardziej o Madonna Santa po osiemnastej. Więc jak wstaniemy rano, o tu widać, jak wygląda wewnętrzne podwórko, trochę tu odśnieżyłam dojście do furtki głównie, ale najpierw jeszcze furtka. O, proszę bardzo. I wchodzimy. I tak ładnie tutaj odśnieżyłam pieskom ich główny posterunek stróżowania. Oni tu lubią siedzieć, bo tak jak właśnie tutaj widać. A trochę się poruszać trzeba. Ja nawet lubię to odśnieżanie. Nie jest źle. Śnieg jest lekki, puszysty. Fajnie się odgarnia.